Cześć, w tym odcinku pokażę Wam według mnie najlepszą mapę, dzięki której nauczycie się edytować, budować i dobrze trafiać, czyli aima i wiele więcej. Jeśli ten film Wam się spodoba, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Miłego oglądania. Tutaj to jest ta mapa. Już Wam pokazuję kod. To jest kod do mapy i znajdziecie go również w opisie filmu. Teraz, jak już Was wczyta, ukaże Wam się główne lobby. Tutaj macie do wyboru Weapons, Aim, Peace, Edit i jeden na jeden, Mech i Pro. Więc tak, y, pokażę Wam po kolei każdą z tych jakby kategorii. Tutaj macie wszystkie... O Jezus, <laughs> wyszedłem. Tutaj macie wszystkie y, bronie, y, jakie były i są w grze. I na przykład, nie wiem, y, chcecie poćwiczyć aima z y, Famason, to sobie podchodzicie, bierzecie. Tutaj jeszcze nawet y, macie to do ulepszenia broni. Tutaj sobie y, stajecie i co? Strzelacie po prostu i dzięki temu możecie ćwiczyć nie dość, że swoją reakcję, to jeszcze celność do punktów. Jeżeli już Wam się znudzi, musicie sobie zatańczyć emotkę i tutaj klikacie main lobby. Kolejną będzie aim. Mamy wiele różnych rodzajów jakby yy, nauki, tak? Tutaj na przykład o, macie tak jak na przykład by ktoś yy, leciał na lotnię albo się odbijał z odbijacza. Więc naprawdę super y, sprawa, żeby sobie poćwiczyć aima, bo to, bo to naprawdę się przydaje. Dobra, pokażę Wam jeszcze, o, na przykład tutaj macie takie coś, że osoba cały czas się porusza y, dookoła Was. No, jak na przykład sobie y, zatańczycie, to na przykład tutaj macie aim i tutaj macie wszystkie różne rodzaje, nie? Teraz pokażę Wam Peace. Tutaj macie takie różne y, pomieszczenia do ćwiczenia, na przykład jak y, gracie boxy albo y, late game'y, no więc to, to naprawdę się przyda. Chodzi tu o to, że budujecie się i musicie zabić bota.
Więc bardzo fajne rozwiązanie, żeby się pouczyć. Dobra, teraz pokażę Wam edit, czyli nauka edytowania. Macie tutaj wszystkie rodzaje edytowania. Zaczynając od takiego. Mamy tutaj jeszcze na przykład takie coś, czyli takie y, pomieszczenia, nie? Patrzcie. Możecie sobie y, ćwiczyć. Jak widzicie, mi to nie wychodzi najlepiej, ale, ale jak będę ćwiczył, to będzie szło lepiej. <laughs> No. I tak to wygląda. Kolejną kategorią jest jeden versus jeden, więc ćwiczycie tutaj tak, znaczy w sensie tak na przykład y, jesteście z jakimś y, ziomkiem czy coś, to tak macie tutaj zwykłe jeden versus jeden, free build i aim duel. Aim duel y, polega na tym, że idziecie na przykład do kołna i tutaj na przykład się bijecie ze swoim ziomkiem, nie? Kolejną jest mech, czyli mechanika. E, kategorię nauczenia się jakby sposobów, tak jakby. Tutaj, tutaj wam y, pokazuję, jak y, dobrze to robicie. Czyli jak najszybciej musicie strzelić. Dobra. Ostatnim jest tutaj zakładka Pro. I w tej zakładce macie ustawienia pro playerów. Tutaj wam y, pokażę. mister Savage, Mongraal, Veno, Tyson, Klix, Bugha, Peterbot, Cold, Moose, Copper, Wadel, Noah Railey, Malibuca, Tom, Sz-, to, Tomasz Mero. To macie. O. I tutaj możecie testować swoje ustawienia. No, widzicie, jak właśnie mi to wychodzi <laughs> źle, ale dobra. Więc tak, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, to napiszcie w komentarzu. A ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!